Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you
Także lecimy na charytatywny rajd. Z tyłu Daniel zasuwa. Pilot już siedzi. <laughs> Wyciąga elementy samuraja. Włóż to zaślepkę.
Od razu ciszej.
A ty masz dzieci, nie? Na, na pokładzie.
Nie wiadomo, jednego może będę miał.
Ogoliłeś głowę, żeby szybszy ten był.
Tak, tak.
Bardziej opływowy. Już mamy karty. Nasza karta.
Slalom, taśmę.
Roadbook. Już naprawiają.
O, o, dobra, dobra.
Czekaj, czekaj.
Poszedł, poszedł, poszedł.
Nie, nie, bo on się cofa, wiesz?
Ciach, ciach dla Igorka.
Żeby było trudniej. Będzie mokro, chłopacy? Będzie. Będzie, będzie.
Mali harcerze pilnują ogniska.
Tak, tak, tu są zawodnicy. Też oznaczyli siedzenie, jakby ktoś chciał usiąść, to wiadomo gdzie.
Wszystkie próby, które tutaj robimy, są w zasadzie na jego terenach i sąsiadów, którzy użyczyli nam tych terenów. Co nie zmienia faktu, że nie ryjcie do, do jądra ziemi, dobra? Elektromil, który dał naprawdę dużo sprzętu na licytację. Licytację będziemy przeprowadzać, jak wrócicie z trasy, żeby po prostu każdy mógł wziąć udział. Zmoty i kłady startują na trasie hard. To jest ta trasa, która jest wyznaczona żółto-czarnymi taśmami. Trasa jest pętlą. Startujecie wszyscy razem. Wszystkie zmoty i kłady ustawiają się tutaj na linii tej, takiego przełamania tej miedzy. Ustawiają się w rzędzie i będziecie startować wszyscy razem. Ale żeby nie było wam za wesoło, to musicie ustawić tutaj te auta, kłady, zgasić, wysiąść, podejść do namiotu i my damy sygnał do startu. I jedziecie wszyscy razem. <clears throat> Gotowi wszyscy? Gotowi? Uwaga! No, buty, buty poprawić. Gotowi? Trzy, cztery.
Pawełek! Gdzie się nie przyzwyczaiłaś jeszcze?
Już, ładę, już, tak. O ja pierdolę, będę miał mokro w nogach. Trzeba się przygotować, ale jeszcze zimną wodą niech mnie nie oparzą. Będę miał mokro po kolanach. O, o, o kurwa!
Dalej!
Gdzie, tutaj?
Tam masz u góry!
Dalej, za tym, za ten, ten. Biegnij?
Gdzie ten? Chodź najbliżej.
Gasnącym samochodem.
Ty, a to tarka też.
Mój nasz.
Tarka też też. O. Aha,
No i sędzią, kurwa! A później mnie nie uznasz punktu!
Nie, tylko jedna gwiazdka jest taka, wiesz?
Jestem. No tam chłopaki już chodzą.
A co, tu trzeba z powrotem jechać?
No i jak ja teraz wyjadę?
Ten, gdzie jest wyjazd? To samo, tak?
Daniel, nie pałuj, bo ciebie też ściągnie, idź tak jak wyciągarka. Kurwa, poluzuj do tyłu.
E!
Stój, poluzuj do tyłu.
Koła wyprostuj, Daniel! O tak o, teraz jedź, no! Delikatnie!
Daniel, długo jeszcze! Szybciej bieg! No, Krzysiek, wiesz ty co?
Dawaj, dawaj, dawaj! Ta próba to mi się podobała. Na myślenie. Zobacz, Daniel, czy sięgnie. Teraz kręci półośkę, coś czuję.
No mówię, nie, on musi o tędy brać, bo on ma, on nie ma tej agresywnej opony. Żeby jak najwyżej tu wjechać.
E! Zobacz, może podbije! Koła! Niech kołami robi, robi kołami? Osiem. No, koło straci.
Nie, tam wszystko okej, wiesz, tam
On się zatrzymał, kurwa.
Nie jest po tych, jest.
Ja w tamtą stronę pójdę. Czy tą stroną?
Teraz nie takie co, ale tam, tamtą stroną, ja nie wiem, zaraz zobaczymy, co on zrobi, jak on wyjdzie.
To weź.
Weź, gdzie masz tu szczekaczkę swoją?
Tu masz.
To za chwilę trzeba samemu pieczontki podbijać. Co to za numer? Dziewięć.
Oj, Marta. Ja już tutaj między tymi drzewami
Szyby nie wybij! Tu samurajem poszłem.
Nie mów to z tego
A blokada działa? Blokada działa? Dawaj cię do przodu, Daniel, pociągnę.
Minął ten kamień.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. You think it's right. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show.
Dwie stówki po raz pierwszy.
Dwie stówki po raz drugi. Przyjmujemy również płatności telefonami. Nie, telefon zostaje dla mnie. Dwie stówki po raz trzeci. I poszedł pas razem z czekiem. Tutaj do puszeczki. Tak, tutaj mamy dwie puszeczki, można sobie wybrać, do której wrzucić.
Także kończymy na dzisiaj ten off-road. Fajna była zabawa. Zbieraliśmy pieczontki. Oczywiście pomogliśmy dla Igorka trochę pieniędzy zebrać przy okazji tej zabawy. Naprawdę fajnie było. Więc trzymajcie się, cześć. Do następnego.